Dzień dobry, drogie lwy, witajcie kochani na moim kanale Zapytaj Tarota. Przychodzę do Was z prognozą na rok 2024. Czytanie będzie ogólne, nie będę dotykała sfer życia takich jak finanse, praca, emocje, miłości i tak dalej, bo na rok to jest zbyt, by to było zbyt ogólnie, żeby do wszystkich jakoś z wszystkimi rezonowało. Podjęłam decyzję, że zrobię ogólne energie, inny rozkład. Jeżeli potrzebujesz rozkładu dla siebie takiego celowanego, no to proszę o kontakt ze mną, adres mailowy będzie w opisie, napisz do mnie, będzie w opisie filmu. A tymczasem dla lwów, jakie energie... Aha, jeszcze namawiam do tego, żebyście sobie zobaczyli, jaki znak zodiaku macie w ascendencie i w planetach osobistych i zachęcam do tego, abyś obejrzał filmiki z tych znaków zodiaku, które masz w ascendencie i w planetach. Link będzie do policzenia tego, link będzie też w opisie filmu. Tymczasem lwy, gotowe jesteście? Zaczynamy. O! Albo mówić, albo tasować. Jednak nie da się dwóch rzeczy naraz. Karty są przetasowane. Jeszcze tu na wizji dla Was tak przetasuję. No uwaga. Energie dla lwów na rok 2024. Zobaczymy, co tam dla lwów. Jaki będzie dla Was, w jakiej energii ten rok. Śmierć. Wyzwanie na ten rok. Dwójka mieczy. Jakie cele możesz osiągnąć w tym roku? W jakim kierunku podążać? Mamy asa monet. O! Co Ci może przeszkadzać w osiągnięciu tych celów? Mag. Dwa duże arkany już mamy. Co odchodzi do przeszłości? Trójka kielichów. I co Ci przyniesie ten rok? Dziewiątka kielichów. Powiem tak, dosyć emocjonalny rok będziecie mieć i drogie lwy, dla wszystkich rok zmian. Rok zmian, no jak mówiłam, że nie będę patrzyła na aspekty życia typu miłość, praca, finanse, to w każdym tym aspekcie, drogi lwie, możesz mieć zmiany. Niektórzy z Was zmienią pracę, niektórzy z Was spotkają miłość, niektórzy z Was Zmienią swój status materialny, znaczy taki cywilny. Zmiany, zmiany, zmiany będą w tym roku, drogie lwy. Niektórzy przejdą jakiś etap swojego życia, będziecie zakańczać. Nie wiem, jeżeli do tej pory na przykład prowadziłeś dosyć niehigieniczny czy rozrywkowy tryb życia, to w roku 2024 możesz czuć taką wewnętrzną potrzebę, nie że, no, chyba że cię choroba zmusi, ale możesz czuć taką wewnętrzną potrzebę do zmiany, do innego rodzaju życia, do bardziej może zdrowego, do bardziej świadomego. Cokolwiek pod to podłożysz, drogi lwie, to czekają cię zmiany. Nie wiem, dotychczas paliłeś papierosy, to i istnieje szansa, że przestaniesz to robić. Czy słabo stawiałeś, czy stawiałaś swoje granice? Istnieje w tym roku idealna możliwość, żeby nauczyć się stawiać swoje granice. Dalej nie. Też może być w aspekcie towarzyskim, że niektóre znajomości się po prostu wyczerpią i się skończą. Coś w tym roku, drogi lwie, będziesz kończył. I ten rok jest dla Ciebie na domykanie spraw. To tak, jakbym powiedziała, jakby dziewiątka w numerologicznej, jakbyś był w numerologicznej dziewiątce, albo będziesz sprzątał i robił porządki w swoim życiu i to, co już Ci nie służy, odsuwasz się od tego. Wyzwaniem do tego będzie podjęcie decyzji. Czy możesz też, na przykład będziesz chciał od kogoś odejść, to będziesz miał tendencję, drogi lwie, żeby zwlekać z tym. Różne decyzje, które będziesz potrzebował podjąć, będziesz miał tendencję, żeby je odsuwać w czasie, że jeszcze nie teraz, a jeszcze za tydzień, a jeszcze za miesiąc, a jeszcze to niedobry moment, bo... I to będzie Twoim wyzwaniem. Tutaj karty Ci bardziej radzą, żeby nie zwlekać z podejmowaniem decyzji. Jeżeli coś masz zaplanowanego w tym roku, albo staniesz w przeciągu roku, na pewno przynajmniej raz staniesz przed faktem podjęcia jakichś decyzji, czasami życiowych, bo jak mówimy, to jest rok zmian, to nie odkładaj tych decyzji na nie wiadomo kiedy, na później, na jutro, na pojutrze i gdzieś tam za tydzień, to co mówiłam, tak?
To na to uwaga, drogi lwie, pilnuj tego, żeby usiąść, zastanowić się, co ja czuję, czego ja pragnę, jak ja się z tym mam, bach, to jest czas podejmowania decyzji i taką decyzję podejmuję, bo możesz mieć tendencję do tego, żeby się trochę oszukiwać. Może nie, bliźniaki nie miały kartę maga, ale też tutaj, żebyś nie budował świata iluzji, tylko widział sprawy tak, jak one się mają naprawdę. W pełnym realu, żebyś żył, drogi lwie. Bo jak się zakręcisz i tutaj przed oczami sobie dasz jakąś taką firankę, to nie będziesz widział tego, co się dzieje naprawdę w twoim życiu, jak ty to masz. Możesz mieć, będziesz siebie oszukiwał, a wcale nie jest tak źle, choć cię tu aż po prostu boli wszystko. Albo wytrzymam, o to też jest, wytrzymam, wytrzymam, dam radę. To zapytaj się siebie, jak duży jest koszt tego wytrzymam, dam radę. Czy może właśnie warto coś zmienić i nie wytrzymywać, tylko żyć. Naprawdę. Dobry czas, drogie lwy, na zaczynanie, tak jak mówiłam, że kończymy różne rzeczy i każdy będzie to miał w innym czasie. Niektórzy już zaraz będą kończyli jakieś sprawy i wtedy mogą natychmiast podjąć nowe wyzwania. Idealny też czas na to, żeby nie bać się nowych wyzwań, zwłaszcza jeżeli planujesz, nie wiem, otworzyć jakąś firmę, jakiś projekt, zająć się czymś, masz jakąś wizję w głowie, coś ci chodzi, tam pomyślisz o czymś konkretnym, to zrób to. Nie zwlekaj, zastanów się, co mam, jak ja mam to organizacyjnie połapać, to wszystko i działaj. Nie czekaj. Nie wiem, projekt zawodowy, projekt uczuciowy. Jeżeli w tym roku postanowisz, drogi lwie, że przestajesz być singlem, to zacznij działać. Dobry moment. Aha, podejmuję decyzję, w tym roku znajdę faceta, mężczyznę, czy w tym roku znajdę sobie kobietę. No to za tym idzie działanie i dobry czas. Tylko się nie... Uwaga na wymagania w stosunku do tych drugich osób. Już zrobiłam taki filmik, to jeszcze raz tylko szybko powtórzę. Zrób sobie listę, jaka powinna być ta osoba. Wszystko możesz tam wypisać. I wybierz 3 rzeczy dla ciebie, które są nienegocjowalne.
Jakie powinna mieć, nie wiem, czy cechy charakteru ta osoba, czy jaka powinna być. 3 rzeczy, nie 5, 3. Ale tak samo dotyczy sprawy dotyczące pracy, czy rodziny, czy układów towarzyskich. To zrób sobie spis, czego ty chcesz w tym roku, co chcesz osiągnąć i nie zakłamuj rzeczywistości. Nie manipuluj też sam ze sobą, w ogóle nie bądź manipulujący, bo to będzie stawało w przeszkodzie do osiągnięcia fajnych, zaczęcia czegoś od nowa w tym roku. Bo jak zaczniemy tutaj, to nie będziemy widzieli, co jest naprawdę. Co odchodzi do przeszłości? Ja mi się wydaje, że tutaj w tej trójce kielichów, biorąc pod uwagę rozkład, który tutaj mamy, drogi lwie, chciałam powiedzieć beztroska, ale ja bym powiedziała taka beztroska, to znaczy mniej będziesz, drogi lwie, skupiał się na tym, co myślą o tobie osoby trzecie, zewnętrzne, jak cię postrzegają, mniej będziesz się przejmował, co o tobie mówią, tylko jeżeli się skupisz właśnie na domknięciu pewnych rzeczy, a potem otwarciu nowych, bo dobrze wiemy, jeżeli nie zamkniemy pewnych rzeczy, nie ma miejsca na nowe. Więc to jest rok dla lwa, zamykanie starych, otwieranie nowego. I w związku z tym pewne rzeczy stare, które jeszcze w tym roku na przykład, czy rok temu fantastycznie działały, nie wiem, spotkania z przyjaciółkami, świętowanie jakieś takie właśnie beztroskie, nieprzejmowanie się, to tutaj będziesz bardziej skupiony na swoich celach, na takim spojrzeniu, czego, o co mi chodzi, jak ja chcę żyć i mniej będziesz się przejmował zdaniem innych ludzi. Fantastycznie. Pamiętajmy, lwy, to jest wasze życie i wara komu do tego, jak wy żyjecie. Chodzi o to, żeby żyć w zgodzie ze sobą. Jeżeli to wszystko porobisz, o czym mówiłam, to rok 2024 przyniesie Ci dziewiątkę kielichów, kartę świętowania i spełnienia wewnętrznego i zewnętrznego. Czyli kartę takiej spójności samemu ze sobą. Spójności z tym, jakie mam życie, że to moje życie jest okej. Spójności z tym, że właśnie tak weszłam, czy wszedłem na drogę dobrego życia. O takim życiu, o takie życie mi chodzi.
To jest karta takiej celebracji, celebracji życia, smakowania życia, cieszenia się tym życiem, korzystania z niego. I zrozumiesz, co jest dla ciebie ważne. W jaki sposób właśnie celebrować i smakować to życie. Wspaniale, pod warunkiem, moi drodzy, że stare tematy podomykać. Jeżeli coś nie działa, to to zakończ. Otwórz się na nowe, co przychodzi. Nowy rok jest takim dobrym momentem. Ja co prawda powiem Wam szczerze, że ja się nie przywiązuję do, energetycznie jakoś słabo rezonuję z tym kalendarzowym nowym rokiem. U mnie bardziej jest taki czas podsumowań, kiedy mam urodziny. Wtedy bardziej energetycznie odczuwam nowy rok. Ale każdy z Was ma inaczej. Natomiast jest fajna okazja właśnie, żeby przyjrzeć się swojemu życiu, czy co mogę poprawić, co mogę polepszyć w swoim życiu, jak ja siebie mogę polepszyć, jak mogę stać się właśnie lepszą wersją siebie, co mogę pozamykać w swoim życiu, czego już nie chcę, co mi nie służy, co mi nie odpowiada i otworzyć się na nowe wyzwania, na nowe projekty, na nowych ludzi, na nowe rzeczy, bez fałszowania rzeczywistości, bez stworzenia świata iluzji. My ludzie uwielbiamy świat iluzji. Pomaga to nam żyć w takiej... <laughs> Świat iluzji to jest takie życie na lekkim rauszu. Więc tutaj uwaga na to i nie odkładajcie pewnych spraw na później. Jeżeli coś macie zrobić, to po prostu zróbcie. I to się dotyczy zarówno małych rzeczy, jak i poważnych decyzji. Małych rzeczy pod tytułem trzeba umyć kuchnię albo łazienkę, posprzątać mieszkanie, to po prostu to zrób. Bez zastanawiania. Może jutro, dobra, to jutro jak wrócę z pracy, będę miała więcej czasu. Nie. Jest coś do zrobienia, biorę i robię, bez budowania do tego filozofii, drogi lwie. Niech ten rok będzie, bo tutaj będziecie mieć z tym wyzwanie, niech ten rok będzie rokiem decyzji, zmian i wejścia w nowe. Fantastycznie, kochani. I tego Wam zdecydowanie życzę. Komentujcie, lajkujcie, udostępniajcie. Będę bardzo, bardzo wdzięczna. Jeszcze raz dziękuję za Waszą cierpliwość. Mam nadzieję, że już jestem na stałe. Życzę Wam wspaniałego roku, drogie lwy. Buziaczki, pa, pa. Pa!